Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy robić te zajechane, wymieniać te zajechane tarcze. Mamy tak, klocki, tarcze. Yy, mamy problem z ręcznym, więc tarcza kotwiczna jest już tak zżarta, że tam no, to wszystko się wyłamuje. Cały te, ten zestaw był wymieniony, ale w, w środku nowe szczęki, yy, sprężynki, te wszystkie elementy, co tam w środku są w bębnach, ale yy, nic to nie dało, gdyż jak się zaciąga ręczny, jeden z tych elementów mocujących po prostu się przesuwa w tarczy kotwicznej. To, to się trzyma na takim, na takim wycięciu, takim otworze i to po prostu jest już tak wyżarte, że się ten, że ten ręczny nie działa tak, jak powinien. Więc co, zaczynamy. Spróbujemy, żeby założyć tarczę kotwiczną. Jak widać, jest pełna, więc by trzeba było przełożyć ją przez yy, piastę. No i tu jest problem. Spróbujemy zrobić tak, żeby tego piasty nie trzeba było ściągać z łożyskiem. Sobie przetniemy, nałożymy i tu sobie zespawamy. Migomacikiem jakoś spróbujemy to hefnąć. No mam nadzieję, że to będzie działało, a co wyjdzie, to zobaczymy. No to teraz ściągamy koło, yy, odkręcamy zacisk, podwieszamy go, yy, zbijamy tarczę, no i się do zobaczenia za chwilę. I tak, ściągacie koło. Ja sobie takiego yy, jackpointa zrobiłem. Yy, podkładamy koło dla bezpieczeństwa. Takie, kiedyś mi auto spadło, więc lepiej sobie podłożyć. Można też kobyłki, mam kobyłki, ale tutaj z tym kołem też coś muszę zrobić. Teraz tak, tu musimy, yy, ja jeszcze mi się klocki nie zużyły, jak widać jeszcze klocków jest sporo. Problem był taki, że kupiłem złe tarcze w zeszłym roku, więc czujnik mi się jeszcze nie zużył, więc sobie nie będziemy inwestować w czujnik. Wyciągamy, odkładamy i to, tą blaszkę damy tam. Yy, więc sobie czujnik jest, jeżeli ktoś ma czujnik, to jest z jednej strony zużycia klocków. Yy, dwa kapselki z tyłu, yy, imbusik, siódemka. Głęboko włożyć, dobrze go tam osadzić. No i odkręcamy. Ściągamy zacisk. Później trzeba będzie ściągnąć jarzmo, a to za chwilę pokażę. No tak, żeby najłatwiej, żeby odkręcić śruby od jarzma, to odkręcamy amortyzator. Yy, osiemnastka od, od tyłu, jakimś takim, ja mam taki najtańszy udarek, jakiś tam z Jura, coś takiego.
Odkręcamy, to wyskakuje. Wtedy mamy dostęp. Bierzemy na przedłużce szesnastkę i od tyłu pach, pach. Jarzmo schodzi. Jarzmo, jak widać, w tych miejscach pracuje klocek, więc do wyczyszczenia. To wszystko wyczyścić i delikatnie przesmarować. Nie za dużo smaru, no bo jak damy za dużo, to znowu syf się będzie gromadził. Więc może nawet, albo nawet nie smarować, też będzie dobrze, tylko wyczyścić. Ja odrobinę zawsze sobie palcem przetrę, żeby nie rdzewiało. Yy, nanoszę też tutaj zawsze na, na mocowanie, że tutaj na, na ten pierścień centrujący odrobinę yy, smaru, jak widać. Yy, tylko po to, żeby się koło nie skleiło, yy, nie zgrzało razem z tarczą, bo później jest problem ze ściągnięciem, a tak to ładnie wszystko schodzi. Różne szkoły, jedni mówią, że tu może powstać jakaś warstwa i wtedy koło będzie biło, ale to ja tak robię, nic się nie dzieje. Dobra, yy, żeby odkręcić tą śrubę, najpierw wkładamy i parę razy uderzamy młotkiem. Śrubka odkręcona bez najmniejszych problemów. Dobra, włożyć imbusika. To jest imbus szóstka. Parę razy uderzyć młotkiem i odkręcamy. Lepiej uderzyć, nieważne, parę razy walnąć młotkiem, bo jak się obrobi, to będzie problem, że to trzeba będzie rozwiercać. Później jest kombinowania dużo. Teraz tak, spuszczamy ręczny. Żeby spuścić ręczny, fajnie by było mieć podklinowany samochód z dwóch stron. Spuszczamy ręczny, bo ręczny nam będzie trzymał tarczę. No i trzeba parę razy, jak nie chce zejść, to parę razy młotkiem przywalić. Takim solidnym młotkiem, jak walniecie, to to zeskoczy. Ja na tarczy tutaj mam taki rancik dosyć mocny, więc nie chciało mi puścić tarczę. Już była zruszona, kręciła się, ale jeszcze ten rancik trzymał mi, yy, okładziny trzymały mi się w tym ranciku, więc jeszcze tym sobie można poluzować, żeby to skręcić. I dopiero wtedy będzie ładnie wychodziło. Yy, piasta, jak widać, ładna, bo była popsikana. No. Co robimy dalej? No tutaj jak widać z tyłu to już degradacja była totalna. Już prawie nic nie hamowało. Więc spróbujemy teraz tym się zająć. Wyciągniemy te wszystkie sprężynki. No to jest, tak wygląda ta sprężynka nowa. Te zaczepy nowe.
To z zeszłego roku, jeszcze napisy są ładne, Brembo. No, zobaczymy. No, to już jest, to już jest szrot, tutaj jest dziura na wylot. Spróbujemy to zrobić. I teraz jeszcze taki tip. Ja sobie no tam penetrusem jakimś popsikałem, obstukałem to ile się da, żeby było ładnie. Przekładam, bo tutaj ciężko jest do, wejść, więc przełożyłem przez otwór. Tam to już ładnie wyszło. I o dziwo, patrzcie, to jest dwudziestoparoletnia śruba, tak myślę, w ocynku. To może ta tarcza jest oryginalna. Jak nie jest oryginalna, to ma co najmniej dziesięć lat. I tak wygląda, w takim stanie. No pięknie to wygląda. Ładnie się wykręciła po obstukaniu. Mam taki kluczyk z Parkside'a. I teraz tak, mamy tutaj taki element jeszcze. Yy, też widać, że jest w ocynku. Ładnie to wygląda. Tam jest linka przeprowadzona od spodu. I go delikatnie z prawej i z lewej trzeba stukać młotkiem, żeby go w ten sposób pach, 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 żeby go wyciągnąć. I już mamy tarczę kotwiczną uwolnioną. Nic już więcej nie trzyma. Yy, z tej strony do tarczy kotwicznej jeszcze mamy przyczepionym tutaj w tym miejscu od góry yy, linkę hamulcową. Jakby coś, to tutaj to sobie spokojnie spoczywa, bo haczyk w ogóle nie miałem do czego zaczepić. Tutaj nie ma. Zaraz to zawie- zawiesimy. No nic. Trzeba będzie chyba rozkręcić. No nieładnie. Ktoś tu bardzo nie pomyślał. Ten plasticzek jest po to, żeby trzymać yy, czujnik zużycia klocków. No nic, no to dobra, dalej się bawimy, bo widzę, że będzie więcej roboty niż myślałem. No to teraz tak na szybko. Yy, miałem problem z odkręceniem yy, yy, przewodów hamulcowych yy, z tego mocowania starego, więc to wyciąłem. Teraz w tym momencie, jak już miałem to na wierzchu, udało mi się to złapać. Widzisz, to ta się zaczęła obmykać. Yy, ta nakrętka, czy tam, tam złącze. Yy, złapałem żabką, odkręciłem bez problemu, teraz już jest luźne. Yy, naciąłem w tym miejscu Naciąłem tarczą milimetrową. Poskręcam i wezmę to migomacikiem w kilku punktach, psiknę sprayem, będzie git. No, wydaje się, że będzie dobrze. Lekko się wygięła od tego zakładania, bo trzeba to nagiąć, ale zaraz tak tu wezmę to wszystko, ładnie dopasuję. Wydaje mi się, że będzie dobrze. Jestem dobrej myśli, więc kontynuuję pracę. Yy, odkręcałem, później jeszcze pokażę, jak odpowietrzyć yy, hamulec, no bo jak się to odkręci, no to już trzeba będzie go odpowietrzyć. Miałem plan, że jeżeli tego nie odkręcę, to też nie ma co się przejmować. Po prostu wziąłem cały ten element, wyciąłem, jak widać, i stwierdziłem, że wytnę i po prostu dospawam do tej nowej yy, tarczy kotwicznej yy, ten stary element, gdyż on akurat jest w dobrym stanie, jest tylko ma powierzchowną rdzę, ale naprawdę jest solidny jeszcze. No ale już teraz, jak się udało poluzować tą nakrętkę, to, to złączę to, wykręcę, przekręcę yy, na to nowe i już. Dobra, robimy dalej. No to mi zajęło gdzieś z dwadzieścia pięć minut, więc tutaj wszystkie śruby ładnie się odkręcają, a to jedno stawiło mi opór. No i efekt jest taki. To już pohaftowane. Yy, tutaj psiknąłem jeszcze, bo jak prostowałem, to widać, że się farba lekko poobijała. Tu już ładnie przykręcone. No widać, jak to wygląda ta śruba, ale chyba będzie dobrze, bo naprawdę się dobrze udało. Akurat tak klucz wszedł, że ładnie trzymał. Dziesiątka, choć to chyba jest jedenastka ogólnie, ale dziesiątka wytrzymała. Teraz tak, zakładamy jarzmo, yy, przykręcamy amortyzator i yy, o, czyścimy, zaraz pokażę, co czyścimy. Yy, Boże, zakładamy najpierw yy, bębny. No, to bębny założymy i linkę, tam trzeba wyciągnąć tutaj linkę, założyć ten rozpierak. Pokażę, jak to ma wyglądać. Teraz nasz regulator. Wyczyści ten mosiądz, wyczyści do środku trochę jakiegoś smaru ceramicznego do środka, takiego tem-, wysokotemperaturowego. Zakładamy tutaj, dół już jest założony, czyli sprężynka, rozpierak. Yy, to to i no i tu jeszcze idzie o taka sprężynka. Później założymy. Później w te otwory wkładamy, w te otwory tutaj wkładamy te blokatorki i powinno działać.
No więc sprawdzamy zaraz, co to będzie. No i tak już poskładane. Sprężynki na swoim miejscu. Regulacja. Zakładamy teraz tarczę. Pamiętamy, żeby to wyczyścić tą powierzchnię z jednej i z drugiej strony jakimś tam sprayem do hamulców. Założyć i jarzmo, zacisk, amortyzator i tak dalej. Składamy, zaraz zobaczymy, co to będzie. No i taką odrobinkę smaru sobie daję. Tu, gdzie klocek pracuje. Proszę. I teraz. O, dokładnie. Tu, tu też się klocek będzie zapierał. Tutaj jest dlatego szczelina. O, tu ten klocek musi się przesuwać, a ten klocek w tym miejscu będzie się dosuwał razem z tym zaciskiem. Po, yy, teraz tak. Po prowadnicach. Prowadnice są wyczyszczone. Tak wyglądają. One tylko zostały smar, który był na nich. Ten oto smar. Yy, tylko był po prostu smar i nic więcej. Żadnej korozji ani nic takiego tutaj nie występowało. Więc spoko. Więc zakładamy resztę. Amortyzator ręczny. Tutaj w, tej, w tym otworze. Nie wiem, czy będzie widać. O, tam jest ta sprężynka. Dobra, nie widać sprężynka, nad sprężynką jest ten regulator. Ja go regulujemy, żeby tu już ciasno było. Na spuszczonym ręcznym już ma się być dosyć duży opór. A przejedziemy się parę kilometrów, to się dotrze i ręczny powinien działać. No i mamy wszystko poskładane. Układ jest odpowietrzony, jeszcze dla tych, którzy nie wiedzą. Wężyk, słoik. Słoik może być pusty. Zakładamy wężyk na końcóweczkę. To jest zaworek do odpowietrzania. Tutaj kluczyk siódemka. W tym wypadku to akurat różnie, bo jak już zestaw naprawczy wszedł, to, to, to różnie z tym kluczykiem. Potrzebujecie kogoś do pomocy. Jedna osoba pompuje tam, aż się pedał twardy w kabinie, aż pedzio od hamulca nie będzie twardy. Będzie twardy, trzyma, wciśnięty na maksa i poluzowujecie i tu się zaczyna płyn pojawiać. I jak tylko troszeczkę upuścisz, zakręca. On znowu, ten ktoś pompuje w środku tego pedzia i znowu. I tu bąbelki będzie widać, że wylatują. Jak już będzie płyn klarowny i yy, nie będzie miał bąbelków w sobie, bo tak kilka razy, ze cztery pięć razy, nie będzie już bąbelków, no to nie będzie już problemu. Ten płyn, co to jeżeli to był jakiś bąbelek, został przepompowany i wypuszczony. No a mi u mnie, no dobra, no niech będzie z dziesięć razy sobie zróbcie. Yy, później sprawdźcie sobie poziom płynu w zbiorniczku wyrównawczym w kabinie, żeby się nie okazało, że macie go mało. I tyle. A taki słoik, yy, no to sobie trzeba zrobić. Ogólnie chodzi o to, jak jest ten słoik, jest tutaj płyn w tym, na końcu, więc w razie jakby się, się nie cofnie tutaj bąbelek powietrza, yy, czyli się nie będzie zapowietrzało. Jeżeli będziecie tutaj sobie upuszczać i w momencie, kiedy yy, tam pedał dojedzie do końca, no to może bąbelek tutaj sobie z powrotem się zastać i być tutaj bąbelek. No, yy, płyn hydrauliczny jest nieściśliwy, no a powietrze jest ściśliwe, no i to jest powód, dlaczego używamy płyn hydrauliczny, a nie, a nie hamujemy powietrzem. Yy, bo w czasie wciskania tam się wytworzy ciśnienie, on się ściśnie i nie będzie przenoszonej siły na układ hamowania. Dobra, zakładam koło, jadę na jazdę próbną. Dzięki za oglądanie. Cześć.